Siemano, w tym filmie zostałem administratorem, pokazałem wam, jak to wygląda, co trzeba mniej więcej robić i ogłosiłem rekrutację właśnie na mój serwer szefy.pl. Dodatkowo co 50 łapek losuję najlepszą rangę, czyli rangę szef. Zostaw lajka, suba, w komentarzu napisz swój nick z Minecrafta z dopiskiem, na jaki tryb chciałbyś dostać tą rangę, a ja nie przedłużam i życzę wam miłego oglądania. Siemano ziomale, witam was serdecznie w kolejnym filmie i dzisiaj będziemy administratorami na moim serwerze szefy.pl, na który was serdecznie zapraszam. Wbijajcie obowiązkowo, bo za niedługo startuje druga edycja boksa, która zapowiada się bardzo mocno, no ale to zobaczycie za niedługo. W tym filmie losuję rangi na obojętnie jaki tryb, po prostu co 50 łapek będzie ranga szef, więc łapa, sub, w komentarzu napisz swój nick z Minecrafta plus tryb, na który chcesz dostać rangę. No i dzisiaj będziemy się tutaj, pokażę wam, jak wygląda po prostu rola administratora, bo jest rekrutacja do administracji, jeśli ktoś by chciał spróbować, zapraszam na serdecznie na Discorda. Ja zazwyczaj zaczynam sobie swój dzień tak, że tutaj no siemano, witam się z ludźmi na lobby, co dopiero wbijają na serwer, bo cały czas ktoś kurczę nowy wbija. Nie dziwię się, bo serwer jest całkiem popularny. Teraz jest troszkę stypa, bo cały czas są te same tryby, czekamy na nowości, ale ja na przykład sobie wbijam zawsze na Lifestealka, bo na Lifestealu była ostatnio nowa Eda i dużo ludzi gra cały czas na tym lifestyle'u po prostu, więc ja sobie oprócz szukania cheaterów, którzy zobaczcie, wyskakują nam na antycheacie, tylko zazwyczaj są to jakieś timery czy coś, to takie pojedyncze jakieś powiadomienia, to ktoś po prostu jakiegoś laga dostał czy coś. O, zobaczcie, tutaj był ziomek przed chwilą zlagowany i jest duża szansa, że cheatuje i można byłoby brać taką osobę na sprawdzanie, tylko no teraz na przykład ja nie będę tego robił, bo nie chciałbym po prostu, wiecie, przeglądać prywatnych plików graczy, no bo wiadomo, no muszą udostępnić ekran do sprawdzenia, czy mają cheaty, a nie chciałbym tego robić na odcinku, więc ja na przykład sobie to, co zawsze robię, jak wchodzę, daję tak zwanego K-ala, na przykład jest 18:30, czyli za pół godziny dam do piekielnej skrzyni 5 kluczy dla każdej, wpisuję taką komendę auto start event, plus tutaj dodaję GC, bo to jest komenda na to, że pójdzie to wszystko na wszystkie sektory, czyli na przykład dla ludzi na spawnie, dla ludzi, którzy się biją normalnie w RTP, też sobie pójdziemy, no i zobaczymy, czy tutaj ktoś się wyświetli na antycheacie. Zazwyczaj, jeśli widzimy, o tutaj jakiegoś ziomka za fast breaka, możemy się do niego tepnąć, zobaczymy, co to będzie. On ma nick 09 coś tam, no tutaj antycheat zasuwa, no i co, no ziomal kopie drewno, no czy on tutaj może mieć jakieś cheaty? No kurczę, no może, no ale szansa na to jest naprawdę mała, no jeśli gościu, nie wiem, cheatuje do drewna, no to nie, no nie chce mi się nawet sprawdzać za coś takiego. Może tutaj jakiś administrator, który się nudzi. Głównie jeśli ja widzę dużo jakichś powiadomień za Reacha. Jak jest tutaj Reach, no to wtedy wiem, że ludzie się biją, że wtedy używają tych cheatów, a tak to no mogą być nawet pojedyncze, wiecie, jakieś zgłoszenia, które nie mają żadnego faktycznego pokazu. Dobra, no tutaj się ziomki biją, ale no ziomeczek na Federze.
O, wątpię, no może cheatują, kurde, w 4 osoby, ale też nie ma żadnych dowodów. Najlepiej jest to, że jeśli gracie, to ludzie się zgłaszają na jakichś Discordach czy coś, zawsze jest jakieś tam podejrzenie. O, zobacz, tutaj Natalka bije przez kobłęby, więc fajnie byłoby zobaczyć, czy co tutaj robi, czy bije faktycznie przez kobłęby, czy tutaj jest jakaś klepa. Tu jest nasz twórca, no twórca na pewno Wojtix nie cheatuje, on najprawdopodobniej może mieć nawet live'a w tym momencie, więc wątpię, że jest cheaterem. Bardziej ta Natalcia by mnie interesowała, bo ona miała powiadomienia, że bije przez kobłęby. No ale jeśli byłaby cheaterem, albo byłby cheaterem, bo nie wiem w sumie, czy to ziomal o niku kobitki, czy kobitka faktycznie pyka, ale no jeśli cheatowałby, no to z koroną, ze wszystkim, rangą szef, no małe prawdopodobieństwo, ale powiem wam, że wkręciłem się w tą klepę, nie wiem, kto może mieć szansę, może Natalcia by tutaj przydupiła Wojtiksa? Nie, Wojtik sobie po prostu eventówki chyba układał na pasku i tutaj dojeżdża. Jakieś tutaj gremlinek, tutaj coś, no nic specjalnego, no jakaś taka klepa. No ciężko oszacować, czy ktoś by tutaj na pewno cheatował. Powiem wam, że na lifestyle'u zdarzają się cheaterzy, ale są bardzo szybko banowani, szybko zgłaszani, więc no, ja nie widzę tutaj niczego podejrzanego. Powiem wam, że jest drugi tryb, który jest mocniej oblegany przez cheaterów. No to jest to kit PvP, nie wiem szczerze czemu, no bo tutaj cheatować na kicie jest totalnie bez sensu, ale zaraz wam pokażę, bo tutaj będzie gagatków, tutaj zawsze jest dużo cheaterów, chyba że właśnie w tym momencie jest jakaś administracja na serwerze. Nie wiem w sumie, czy jest jakiś administrator. O, widzę, że jest Dawidos, od razu Vanisha odpalił, więc no Dawidos moderator, ja tutaj widzę dobra robota. No to głównie właśnie moderatorzy, helperzy się tam zajmują, ja jako, wiecie, właściciel, ale zobaczcie, Zbyszek wyskoczył 23 razy za antycheata, za Richa, na 100% jest już cheaterem i zginął na cheatach. Zbyszek zginął na cheatach, zobaczcie tutaj, jeszcze raz jednego tepnę, ja bym mógł go już banować na ślepo tak naprawdę, bo on na pewno jest na odpalu. No, nie wiem. Niech on tutaj coś, niech on tutaj pokaże jakiegoś cheata niezłego, no jakiś tutaj kryty, Ajmika jakiegoś ma, widzę, tutaj był taki już hit jeden dziwny. Jakieś, nie wiem, jedzenie w biegu to było. No on na pewno jest na odpierdzielcu, na 100%. Jak ja widzę, że Zericza się ktoś pojawi tyle razy, no to jest 100%. No i ja tutaj nawet nie będę bardziej obserwował. Na moje na pewno cheater, Zbyszek, cheaty, na 7 dni go banujemy tutaj. No i sobie odleciał, nie? No i tak trzeba po prostu obserwować. O godzinach takich jak teraz nagrywam, 19, no to tych cheaterków powiem wam, że jest szansa, że może być troszkę więcej. No bo tak wiecie, po prostu jest o wiele więcej ludzi na serwerze. Dobra, mniej więcej to sobie tu możemy popatrzeć, kurczę, ale nie, chyba w porządku. Zaraz też będziemy mogli zobaczyć tikety na naszym Discordzie, bo no tutaj helperzy, administracja ma dużo roboty, zawsze tutaj ktoś coś zgłosi, zawsze jakiś błąd się wkradnie czy coś, no to będzie trzeba przeanalizować, zobaczymy. Zazwyczaj mamy takie podziały na serwerze, czekajcie, zmienię sobie na CH1, albo czekajcie, bo tutaj jakiś potwór na jakiś slowku, coś tutaj go przylagowało chyba za no slowa i tak wypadło, ale Potem już nie ma żadnych chyba rzeczy innych. No ja jako głównie tutaj właściciel i youtuber po prostu, bo moja rola jest taka, wiecie, ja zamawiam mapy, ogarniam deweloperów, techników, wiecie, ale tutaj administracja głównie bawi się z waszymi, w sensie pomaga wam w etykietach, w innych zgłoszeniach. Ja decyduję nad rangami twórca, jakieś odwołania, jakieś błędy, które po prostu zwykli administratorzy permisji nie mają, no to wtedy takie poważniejsze rzeczy wchodzą do mnie, a tak to właśnie tutaj jakieś cheatowanko, coś, teges, to wchodzi. O, zobaczcie, mamy kolejnego ziomka, Cordixa, który na pewno jest na cheatach. Chciałem zobaczyć tutaj, jak on się tutaj popisuje. Zobaczcie, mimo że jest na cheatach, tutaj Mini i ty Matthew, widzę, że chyba go dojeżdża. Ja sobie przygotuję już nawet bana na IP na tego Cordixa, cheaty 7D, no bo anti-cheat nasz się nie myli, jak już wyświetla się za tego Richa, to na pewno jest, tylko no on jeszcze zginie. Ja chcę, żeby go jeszcze ziomek zabił po prostu. Dobra, więc jego banujemy. I od razu mamy jakąś kolejną osobę, Julio. Zobaczmy, co tu będzie, kurczę, robił pan Julio. Julio też sobie zginął i też gra na odwalcu. Najprawdopodobniej Julio jest na jakimś Doomsdayku, tak bym obstawiał zazwyczaj. I jakiegoś takiego, nie wiem, hita w locie sprzedał. Dawaj, Julio, pokaż, kurde, ja chciałem, żeby tutaj pokazały się jakieś, nie wiem, żeby jakąś taką, wiecie, magiczne zagranie cheatera zrobił. No coś jakoś, nie wiem, tarczę się zblokował czy coś. Nie no, Julio jest tragiczny, nawet cheatować nie umie, ale i tak go zbanujemy. Nawet nie będę tracił więcej czasu na to, że tutaj, wiecie, sobie nawet nie poradził zabić na cheatach. Zazwyczaj osoby, które już są jakoś wystakowane, no nie wiem, na kicie naprawdę nie warto cheatować. Tym bardziej, że teraz jest nowa edycja kita i jest o wiele łatwiej zarabiać pieniądze na itemki, bo oprócz tego, że jest ta strefa AFK oczywiście dobrze zboostowana, to dodaliśmy takie rzeczy. Oczywiście one były wcześniej, tylko teraz są całkowicie inna ekonomia. Dodaliśmy, kurczę, codzienne misje, za które dostaje się bardzo dużo pieniędzy. Za osiągnięcia dostajesz bardzo dużo pieniędzy. Nie wiem, 3000 za ileś tam spędzonego czasu. Naprawdę, to są w tysiącach już dolarków się zarabia poprzez po prostu granie, więc to jest giga OP. No i wydaje mi się, że naprawdę, że zrobienie, kupienie seta, no mordka, chłopie, za kilka godzin grania masz seta Pro 4, który jest tak naprawdę najlepszym setem, nie? Wiadomo, no 15 tysięcy dostajesz za Sharpness piątkę, a ja patrzę, wiecie, pierwszą lepszą. Pewnie jakbyś się tam szukało jakichś lepszych cen, no to byłoby nawet lepiej. Na jaką strefę AFK wchodzisz coś, no naprawdę, no nie warto jest cheatować. No i oprócz oczywiście innych trybów, oprócz kita i Lifestealka, mamy też inne tryby właśnie, na których jest też dużo cheaterów. Tower PvP, no już powiem wam, że hype mocno się, kurczę, tutaj skończył na ten tryb. Taki już troszeczkę zapomniany, a szkoda, bo na Towerku wiele godzin się przegrało, wiele, wszystkiego po prostu. Na Towerze no dużo się grało, po prostu się dużo grało na Towerze, no szkoda, że taki już obumarły tryb.
Ale nie dziwię się też, ile można tak naprawdę cały czas robić to samo. Dużo cheaterów jest na duelsach, powiem wam, co jest dla mnie giga dziwne, bo nie wiem, jaki jest sens cheatować na duelsach, na trybie, gdzie masz, wiesz, jakby ćwiczyć swoje umiejętności normalne PvP, żeby być po prostu lepszym graczem. Ludzie cheatują na duelsach, serio, to jest crazy dla mnie. Jeśli wy jesteście cheaterami z duels, proszę napiszcie mi po co, jakby ja nie rozumiem, po co totalnie cheatować na duelsach. Ale widzę, że godzina 19, a nie ma jakoś dużo tutaj zgłoszeń. Dobra, tutaj jakiś ziomeczek za timerka wleciał. Tepniemy się od razu do Simby, zobaczmy. Nie no, Simba jest w ogóle tutaj, nie wiem. Ale zobacz, on ma jakieś, nie wiem, albo lagi, albo się pinguje. Nie mam pojęcia, ale już mi się podoba. Pan Simba mi się podoba. Niech go bierze, bo on chyba arenkę jakąś wybiera. Niech go kurczy tutaj pyka, ja go od razu banuję za cheaty. Bo to może być ten, wiecie, autolag, jest chyba coś takiego, że ludzie specjalnie się jakby lagują, żebyś nie mógł go trafić. No ale no, ziomek nawet nie ma jednej gierki rozegranej. Możemy zobaczyć taką komendę jak check alt, zobaczyć Simbę, czy ma jakieś dodatkowe konta, jakieś zbanowane i widzę, że nie ma. Simba jest czysty, nie ma żadnego mulciaka, żadnego zbanowanego mulciaka, nic nie ma, więc no powiem wam, że tutaj, no na razie, kurczę, on jest chyba jakiś w porządku, ziomeczek. Tutaj jakaś klepa na Nemoski, zobaczmy. Jakaś tutaj jakieś cheatki? Nie, myślałem, że jakieś bicie przez koba. Tutaj już chłopie sety popadały, wszystko popadało, więc nic specjalnego, niech się tutaj biją. To zobaczymy gracza Xtobo. Tutaj walka na mejsiki. Xtobo coś tutaj próbuje? Jakoś próbuje. A ten rzucił perełkę, <laughs> więc nic specjalnego. Nie no, powiem wam, że patrząc na to, ile jest graczy na serwerze ogólnie u nas, no to ilość tych cheaterów nie jest aż taka duża, jakby się wydawało. Ja wiem, że są jakieś skargi na komentarzach na YouTubie, na live'ach piszecie KaMpeRR, cheaterzy na KitPvP. No, ciężko, ciężko jest moim zdaniem usunąć cheaterów. Nawet bym powiedział, że się nie da usunąć cheaterów i nie da się zrobić czegoś takiego jak dobry anti-cheat, bo powiem wam najprostszy przykład. Był tryb Hypixel, UHC na serwerze Hypixel, największy serwer na świecie i ten tryb umarł przez cheaterów tak naprawdę. I wiecie, największy serwer, który po prostu zarabia miliony dolarów, nie mógł sobie poradzić z cheaterami, takie, wiecie, bąbelki jak my, szefy, no to tym bardziej sobie nie poradzimy, staramy się, ale to zawsze najlepszym anti-cheatem jest po prostu duża ilość administratorów. Po prostu, no to jest najlepsze, duża ilość. O, czyżby Simba zaczął się bić? Chodź tutaj, kurde, Simba, gagatku. Patrz Simbę, patrz Simbę, patrz Simbę. No zobacz, on nawet nie może przez kita, on wali przez ścianę i umie. Zobacz Simbę, no. Nie no, Simba wstyd, chłopie, ustawiał te cheaty, jakieś słabe ma te cheaty, bo zobaczcie, no on, co ty chłopie robisz? Ej, szczerze, Simba, ja cię chłopie zapraszam do poradnika, żebyś się dowiedział, że w Minecrafcie nie da się bić przez ścianę, nie? Ale ja cię tutaj zbanuję, masz banika, gratulacje, tutaj zobaczymy pana wolnego Johnny'ego. Wolny Johnny też chyba tutaj, wolny Johnny też chyba cheaterek jakiś mam wrażenie. Wolny Johnny to w ogóle jest słaby cheater chyba. Prawie kurde zginął sobie tutaj. No nie wiem, tutaj teraz się coś pojawiło trochę. Ale nie wiem, bo to są cały czas, nie ma zgłoszeń za żadnego reacha, to wszystko są jakieś zgłoszenia za jakieś lagi pojedyncze, więc tutaj też jest ciężko zaryzykować. Czy ktoś po prostu ma lipny internet, czy o co tu chodzi, nie? No naprawdę, no inne walki.
O, ten PLSGMK chyba, powiem pan, ale się tutaj tepnąłem. Zobacz PLSGMK, zobacz PLSGMK. Tutaj wydaje mi się, że... No cheater, kurde, wariacie, no. Poszedł banik, zdziwiony kolega, że banik za cheaty, no ale no, nie tolerujemy tutaj takich gagatków. Wrócimy sobie znowu, elegancko, na lifestyle'u najwięcej ludzi. Nasz drugi właściciel, zobacz, zobacz co robi właściciel. On sobie awczy, tutaj mamy administratorów, helpera, kurde mango, sobie awczy. Tutaj mamy Harry'ego, sobie awczy, ale może nie awczy, a może mianowicie robią inną po prostu pracę, która jest bardzo ważna, a mianowicie Discord. Zobaczcie, pokażę wam, jak to wygląda. Aktualnie na przykład sobie przedwczoraj zrobiłem takie ankiety na serwerze dotyczące gameplayu. O nową edycję boxa i tutaj ludzie decydują sobie, jak ma ta edycja wyglądać. Na przykład między innymi zapytałem o to, czy wolą dużo eventówek, czy wolą, żeby strefa elytr była, czy strefa bez elytr była od samego startu. No i ludzie sobie tak tutaj analizują, ja to analizuję, jakie są podjęte decyzje. No i w tym kierunku będziemy tworzyć nową edycję boxa. No i na przykład widzę już to, jak będą hity wyglądały, że ludzie nie chcą gry na totemy, a często są takie zgłoszenia, że chcą gry na totemy, a jednak większość ludzi chce tak, żeby była taka umiarkowana. Czyli wydaje mi się, że taki hit na... Jeden hit to takie 2, 2,5 serca, jak masz lepsze itemy, 3 serca maksymalnie, żeby raz na jakiś czas totem padł, a głównie była taka klepa normalna. I też będę widział, że na nowej edycji boxa nie będzie koksów i totemów przez tydzień, bo ludzie tak wolą. Ja myślałem, że będą woleli, żeby nie było przez 2 tygodnie, a wolą przez jeden tydzień, żeby nie było tylko koksów i totemów, więc tak to będzie wyglądało. No i sobie zejdźmy, zeskrolujmy, zobaczmy tikety. Na przykład ludzie, tutaj mamy Mateusza, który ma cheatera. Jakiegoś tutaj klipa daje na medalu, ale widzę, że TikTok chyba to przeanalizował już, więc no nie ma sensu patrzeć na ten ticket, który jest już odpisany. Tutaj jakiś backup, od razu też Harry odpisuje. Tutaj jakiś ban, nie mam pojęcia, co dostałem bana. Działanie na szkodę serwera. Tutaj, że jakiś ban za kopiowanie. No i tyle, nie? No i też nie ja to robiłem, tylko Pawku, no i też taka akcja będzie po prostu tutaj do Pawka szła. Boosterek jakiś chcę kupić, ale boję się, że jest skopiowany. To tego jakiś skopiowany kostium, szansa jakaś, nie wiem, wydaje mi się, że giga mała, niemożliwe wręcz. Ale widzę, że to był ten gościu, który tam coś robił, więc nie wiem, ciężko mi jest to ocenić, bo cały czas na każdy ticket administracja od razu odpowiada, a jak już ktoś sobie raz zajmie to, no to wiecie, no to nie ma sensu, żeby inny administrator wchodził w tą samą sprawę. No zobacz, tutaj też od razu poszły zapytanie, że jeden gracz nie może wejść na tryb, bo połączenie zostało zablokowane. No i tutaj od razu TikTok czy inny administrator pomaga No i tak to wygląda. Taka tutaj robótka na szefach jest po prostu, więc jeśli ktoś chce, zapraszam. I tutaj wam pokażę nawet, jak się zgłosić na rekru. Mianowicie musicie, no na Discordzie, na Discorda sobie wbić, macie kanał tutaj rekrutacja i sobie, o, to klikacie i tam musicie uzupełnić swój nick, ile macie lat, jakieś tam informacje o sobie i Pawku wraz z Rozrabiakiem na pewno to przeanalizują i jeśli się dostaniecie, no to dostaniecie wiadomość na privku, no i będziecie tutaj administratorami szefów. A powiem wam, że zabawa jest przednia, warto, żeby tak o, chociaż posprawdzać. Ja w sumie przeanalizowałem wszystkie kurde tryby, popatrzyłem, a jeszcze jest boksik. No boksik to już jest kurde, no mówię, zakończona edycja prawie, bo to już trwa, nie wiem, z pół roku. Nie ma już nawet aktualizacji boksa, gra tutaj wytrwałe 20 graczy, więc niech sobie pykają, ale no mówię, no lepsza będzie zdecydowanie nowa, nowa, nowa edycja, będzie na pewno dużo graczy, będzie o wiele lepszy gameplay. No widzę, że nie ma tutaj cheaterów, jest tutaj tak spokojnie, zobaczcie. Tutaj kurde Filip co prawie sobie zginął, no nie ma co oglądać, nie ma co w ogóle tutaj patrzeć. Ja mogę odpalić Auto Event Team, Auto Event KL, damy im za 5, za 10 minut, nie wiem, do szefowskiej, kurde, nie wiem, 5 kluczy, nie? Dam im, kurde, do szefowskiej 5, no i takie zaraz koniec, to chłopy się na pewno ucieszą, no bo to jest najlepsza skrzynka na serwerze, no ale nie chcę wam likować, jak wygląda nowa mapa boksa, bo dostałem zakaz po prostu, ale zobaczcie, tutaj jest zgłoszenie na Lifesteala, jakiś gościu promuje serwer, idziemy od razu na lobby, szybko biegniemy na Lifesteala i go kurde banujemy za to, że promuje jakiś serwer. Nie wbijajcie na inne serwery, bo strach o adres IP przede wszystkim. Często takie rzeczy są robione z tym, żeby, wiecie, na przykład wchodzą na jakiś serwer, piszą IP innego serwera, że dają darmowe VIPy, adminy, nie wiadomo co. Ludzie, najczęściej młodsi gracze wbijają i na przykład mają register i wpisują to samo hasło, rozumiecie, to samo hasło wpisują na jakimś reklamowanym, dziwnym serwie, co mają na przykład na szefach i wtedy taka osoba się wkrada, zabiera itemy, no i jest płacz, jest problem wtedy, więc dlatego nie warto jest po prostu wbijać na jakieś no-name'owe serwery, a jak już chcecie grać na jakichś no-name'owych serwerach, to na pewno polecałbym po prostu, o, nawet IP tego, IP ban od razu, pyk. Poszedł banik. O, tutaj Antek zakupił klucze bossa. Zawsze jak jest zakup, to trzeba gzy napisać, ale zbanowałem takiego ziomka, co reklamował jakiś nieznany serwer. Dlatego mówię, no nie wbijajcie, bo to szkoda. No i widzowie, dzięki za oglądanie tego filmu. Wbijajcie obowiązkowo na szefy, bierzcie udział w konkursie. Na razie i siema, big shoutoucik dla was.